Tam jest konar, który nie płonie. Ach. Lekkie przejście, przeszedł. Już mnie ręce bolą, one już mnie bolą od godziny albo od dwóch. Ale jest fajnie. Cywilizacja się zaczyna. Tu ktoś łąkę kosił. Tam dach widać. Przed chwilą też było widać. Także Rachocin. Chciałbym wyjąć telefon, sprawdzić na mapie, ale nie chcę go wyciągać, bo leży w drybagu, żeby się w razie coś... No, wiedziałem, że zadzwonię, jak dopłynę do mostu. I tak mi się wydaje, że to nie jest już wcale tak daleko. Poza tym rzeka tutaj już tak nie ma takich zakoli, meandrów, nie, nie skręca tak dużo. Pająk robi sieć z przodu na kajaku. Pijawkę dzisiaj już złapałem na nodze, chociaż wcale nie wychodziłem do wody. Pachnie trawą ciętą. Kolejne zabudowania. Och, mamy most. To jest ten mały mostek. To za chwilę dopłyniemy do miejsca, które nazywał się Belek. Tam się kąpałem kiedyś w młodości. Kilka razy. Chodziłem na rzekę. Tam była belka, drzewo leżało przez. Tutaj bobrza robota. Czekaj, płyniemy tutaj na te bystrze. Ciekawe przeżycie, podobało mi się. Jeszcze mi sporo do końca zostało, bo to jest dopiero trochę ponad połowę przepłynąłem. Tam rzeka bardzo miała dużo zakrętów, więc ona była najdłuższa w sumie. Tutaj zaczyna być tak bardziej swojsko. Chociaż widzę też tu są trzciny i trochę przewężenia jeszcze. Polecam, na kajak polecam. No i wychwaliłem, mamy drzewko małe. Trzeba się jakoś do niego przymierzyć. Żeby to przejść bez wychodzenia. I zdążyłem z kolan przejść na... usiąść sobie, żeby mi nogi nie drętwiały. Z lewej strony jest cienkie, więc to może by przeszło. Z prawej strony jest pod wodą. Dziób zarył.
Trzeba przestawić dziób w tę stronę. I znowu na kolanka. Hyc, hyc, hyc. I tak po trochu. Co tu mamy? Myślałem, że spławik. Hyc, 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 hyc. Na supie by tego nie zrobił. Za nic. Kolejne drzewo zaliczone. Bez wychodzenia. Wyszedłem dzisiaj raz, ale tam się nie dało. Poza tym byłem w dwie osoby, jeszcze byłem z córką. No inna była sytuacja. Sporo saren widziałem dzisiaj. Tam coś się dzieje. Nie wiem, czy to duża ryba, czy bóbr, czy ptak zanurkował. Przede mną. Tutaj gdzieś to było. Przepławka obok. Woda płynie normalnie. To nie wygląda mi na bobry, to raczej... Ach. Och, z przodu widzę, już jest drzewo tam dalej. No i to z przodu wygląda nie za ciekawie na razie. Ale nie takie trudności dzisiaj pokonywałem. O, jest po prostu kolejne. Tylko tu widzę, że nie da się tego ani hopki zrobić, ani... Zaraz zobaczmy tutaj. Hop, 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 hop. To jak to się nagra, to jest normalnie szok. Jeszcze czegoś takiego nie robiłem. <clears throat> Nie tak wysoko. Dobra. Gitara. Jestem na wodzie. Wyszło słońce. Dzisiaj był taki pochmurny dzień. Myślałem, że zacznie padać. A udało się w końcu. Jest wieża na Trosce. Po prawej stronie widać wieżę na Trosce. Proszę. Już niedaleko. Chociaż nie wszystkie te drzewa to są takie straszne. Niektóre można przepłynąć całkiem dobrze i łatwo. A niektóre nie. A co tutaj? Ocie Florian.
Ocie Florian, bobrowa tama. Prawdziwa bobrowa tama. Dobra. Przeszliśmy. Prawdziwa bobrowa tama. Dlatego ta woda taka ładna. Dlatego taka duża tam jest. Zobaczymy, co będzie tutaj. Och ty, Florianie. Tu jakieś szerszeniowe gniazdo jest. Ciężko trochę. Muszę się tu wykręcić, bo jest tylko... Jestem tuż koło wieży na Trosce. Tu jest drzewo. O, konkretne. Trzeba się tu chyba położyć będzie przy tym. Dobra, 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 dobra. Pole, las. Woda, wieś. Nadszedł czas miód unieść. Płyniemy. Inaczej tego nie pokonam. Dziób się gdzieś tam wkręcił, gdzie nie powinien. O, i teraz. Dobra. O! Mamy to. Mamy to. Uff. Teraz dupskiem zaryłem. Na jakimś drzewie. No i jest most. Faktycznie, że to już jest powycinane. No i jest, mamy to. Jest most pod drogą, nie pamiętam numeru. Nie chcę mi się teraz sprawdzać. Jeżeli to będzie w filmiku, to wrzucę numer. Wieża na Trosce albo wieża na Rachocinie, jak to mówią. I tu podobno rzeka jest wyczyszczona. Zakorkowałem się na kolejnym drzewie, zadzwoniłem do domu. W kajaku ślimaki, pająki, robaki. Ten to gryzie chyba, z tego co wiem. Trzeba go tu wyjąć. Wyłaź, dziadzie. Dobra, popłynął jakiś wodny pluskwiak. Ja stoję na kolejnym drzewie. Dobra, już niedaleko. Już niedaleko.
O, dobra. Hop, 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 hop. Dobra, mamy kolejne drzewo. Na wszelki wypadek. Dobra. Przypięte. Tu jest przepławka i kolejne drzewa. Czapla, czapla, piękna czapla. I mówił, że ją można pokonać, chociaż ja nie jestem co do tego taki przekonany. Stoję dęba na niej. Uuu. Wody się nie nalało. W dawnych czasach budowano różne takie jazy, zwolnienia. Rzeka nie spływała tak szybko. Ktoś o to dbał. Problem pozostaje w dzisiejszych czasach. Komuniści poszli w diabły i nie ma komu dbać o to. Bo każdy chce zarobić, a jak nie zarobi, to, to nie pilnuje i nie dba. Tylko kasa się teraz liczy. Jestem gdzieś w okolicach już blisko Studzieńca. Pytanie, górą czy dołem? Popłyniemy górą. Nie, popłyniemy dołem tutaj. Będzie chyba lepiej. Trzeba się położyć. O, bo jest nisko. Most. Jak to powiedzieć?
Most na rzece Kwai.
Całkiem ciekawa przeprawa. Musiało to działać do niedawna. Ale ktoś zaniedbał, było przejście na drugą stronę rzeki. Bardzo dawno tędy nie pływałem. Tam odchodzi dawna odnoga, bo tam byłem, młyn był w przeszłości. <clears throat> Ale tam się nie odważę tego przepłynąć. A tu jest most w Studzieńcu. Popatrzcie, jaka jest teraz cisza tutaj. Tu jest trochę stromiej.
Tu było głęboko. Tu się kąpali. Dzisiaj zarosło, nikogo tu nie ma. Tu po lewej stronie był pomost. Tam był pomost. Sam się kąpałem, a po środku była wyspa. I pamiętam jak mój tata, jak byłem jeszcze takim małym srajtkiem. Tam się rozłożyliśmy, ja, tata, mama, brat na kocu. Tu nikt się nie kąpie teraz, tu nikt tu nie chodzi. Rzeka sobie płynie, czas płynie. Ale fajnie. Fajnie przypłynąć w takie miejsce, teraz sobie przypomnieć to wszystko. Tu był nawet pomost taki mały zbudowany naprzeciwko, na wprost kajaka. Tu było czysto, nie było żadnego drzewa położonego. Tu nie było żadnego zarośniętego. To jest w ogóle miejsce, w którym w przeszłości, przed drugą wojną światową bodajże, nie wiem czy po drugiej wojnie jeszcze to było, tu przechodziła kolejka wąskotorowa. Woda była czyściutka, piaseczek był na dnie. Tutaj była wyspa i ta wyspa właśnie była dlatego, że w przeszłości było tutaj podpora kolejki wąskotorowej. To gdzieś tu w tym miejscu było, to jest takie wypłycenie dość duże. Nie wiem jak to dzisiaj się to dno ułożyło, to jednak rzeka wypłukuje woda. Ale gdzieś tak tutaj piaseczek przyjemny, tu się gdzieś kąpałem, a tu była właśnie w tym miejscu, tu była wyspa. Woda upływała z obydwu stron. Z tej strony było głęboko, z tamtej strony było, po, po, po lewej stronie z prądem było płytko. Tutaj też zresztą jest dość płytko. Pozmieniało się. Wszystko się zmienia. No i cóż, no i jestem. Dopłynąłem do... Dopłynąłem do miejsca wypożyczenia kajaków, tylko że nie z tej strony. Przepłynę się do mostu, do ujścia rzeki. I za chwilę tutaj wrócę. No i mamy most na trasie numer dziesięć. Tutaj w młodości przychodziło się na pewne napoje wyskokowe. Wszędzie to było wydeptane przez wędkarzy, a tu widzę, nie ma dostępu teraz. Nikt tu nie przychodzi.
Ujście rzeki Sierpienicy. Mętna trochę. Mam nadzieję, że jeżeli chodzi o jakość wody, że jest w porządku. Bo wzrokowo, wizualnie taka bardziej mętna niż tam. Ale tu mleczarnia robiła złą robotę. I ja miałem plan spłynąć Sierpienicą, ale podobno jest yy, nieżeglowna, niespływalna. Na pewnym odcinku. Tutaj jak jest skansen, jest podobno około półtora kilometra. Jest jedynie, nadaje się do pływania kajakiem, a Sierpienica faktycznie trochę brudna. Nie wygląda najlepiej. Byłem na ujściu Sierpienicy. Wracam z powrotem tam na dół pod paintball. Odstawić kajak. Zostało ze dwieście metrów. Skrwa znacznie czystsza od Sierpienicy. Nie da się ukryć, że Sierpienica jednak coś tam mleczarnia nadal do niej puszcza, bo widać to jest. Niegdyś na Sierpienicy mówiono, rzeka pełna mleka i tak ona wyglądała, jakby tam mleko płynęło. Nie było ryb, śmierdziało za to dobrze, to robiła wszystko mleczarnia. Teraz podobno mleczarnia wszystko oczyszcza i podobno jest dobrze, ale życia tam nie widać. I jak się tam wpłynie, to jednak widać, że nie jest zbyt dobrze. No i już. Trzeba wychodzić i jechać do domu. Witamy na suchym lądzie. Trzeba kajak wyciągnąć. Jest godzina siedemnasta dwadzieścia. Od dziesiątej dwadzieścia. pięć, sześć, siedem godzin. Z dojazdem tam siedem godzin wyszło do dopłynięcia tu. I tam po drodze było trochę przebojów i niewąskie przeprawy są, konkret. Polecam każdemu, kto lubi przygodę, wyzwania, bo jest ich trochę. Kurwa mać! Tak się stało, jak się miało stać.